Dzień dobry panom.
Dzień dobry.
Przepraszamy, magazyn Oko. Robimy sondę. Kto rządzi w Tarnowie?
W Tarnowie? Przypuszczam, że na razie nikt.
Ja wolę nic nie mówić. No.
No proszę pana, ja jestem dopiero tu kilka dni w Tarnowie, przyjechałam z Chicago, także nic nie wiem, co się tu dzieje.
Ja nigdy nie wiem, ponieważ ja jestem taką prostą kobietą. <laughs> Nigdy nie interesowałam się, kto gdzie rządzi. Ja jestem taka do naczyń.
Ja nawet nie wiem, co oni tu w ogóle robią. To jest błazenada. Na co tu jest jakiś deputat potrzebny?
22 lata temu Krzysztof Borowiec zapytał tarnowian, kto rządzi ich miastem. My po tych kilkudziesięciu latach zadaliśmy to samo pytanie i sprawdzamy, kto zdaniem mieszkańców rządzi Tarnowem dzisiaj. Ja mam takie pytanie, kto rządzi Tarnowem?
Nie wiem. Człowiek.
Nie wiem, ludzie.
No mam nadzieję, że mieszkańcy chociaż trochę.
PO chyba, nie? No. A PiS nie rządzi na pewno. O co jeszcze pani chce zapytać?
Jakiś może konkretny człowiek?
Nie, nie interesuje mnie to. Ludzie mnie nie interesują, tylko to, co robią. Proste.
A co robią?
A nic nie robią, no.
Prezydent miasta Tarnowa i Rada Miejska.
Ciężko powiedzieć. Prezydent Ścigała, no męczy się, robi co może chłopina. Jak nie ma kasy, to z pustego salonu nie naleje.
Chyba znam, ale w tej chwili nie przypominam sobie. No naprawdę. <laughs> Skąpała czy jakiś, ale znam go to bardzo dobrze.
Prawdopodobnie prezydent.
Kto rządzi? Rządzi kto chce.
Kto rządzi? <laughs> No nie, chyba nikt.
Dobry.
Dzień dobry.
Panie Syriuszu, ja mam do pana takie pytanie, kto rządzi Tarnowem?
Europa. I Syriusz.
Burmistrz.
No prezydent Tarnowa chyba, myślę, nie? <laughs> No bo kto inny, nie, a jak się nazywa, to pani nie powiem, bo nie wiem.
Nie mam pojęcia.
Nie wiem.
Ja wiem, nie orientuję się, nie wiem, ale wie pan, nie orientuję się, kto rządzi, wie pan, nie wiem, nie pamiętam.
No, Ścigała.
Wiem to.
Ryszard Ścigała, tak. Nie wiem w ogóle, jakie sprawuje rządy i tak dalej, bo ja tutaj mieszkam od 4 lat i naprawdę w Tarnowie nic się nie dzieje.
Ten pan.
O, ten pan.
Ten pan rządzi Tarnowem.
Jak widać, przez te 22 lata w pewnych kwestiach zmieniło się w Tarnowie niewiele. Wszystkim tarnowianom zatem przypominamy, że prezydentem Tarnowa jest Ryszard Ścigała, któremu w sprawowaniu władzy pomaga 25-osobowa Rada Miejska. Julita Majewska, Tarwizja.